Jak już mam te jabłuszka, to chciałam Wam pokazać mój nowy sposób na robienie octu jabłkowego, żeby nie podchodził pleśnią i żeby jabłka nie wypływały. Nadal nie wiem, co z tymi butelkami, bo jak wiecie, robiłam też, nawet tutaj gdzieś mam, robiłam też ogórki w butelce i zawsze się udają. Te w słoiku to są do zaraz zjedzenia, bo mi dzieci butelki powyrzucały. O, robię w ten sposób ogórki. Tak już wyglądają po tygodniu, zaraz będą szły do piwnicy. Robię w dużych butelkach też ogórki. Najtrudniej jest dostać po prostu butelkę, która ma tą normalną, większą szyjkę, taką normalną zakrętkę, bo tak to teraz jakoś zaczęli produkować takie kwadraciaki z małymi zakrętkami. I też zaczęłam robić ocet jabłkowy, jak robię go więcej. I robię go w butelce. I słuchajcie, wychodzi naprawdę super, nie psuje się, nie śmierdzi, więc może warto. Ja do octu jednak wykrawam odrobinkę te tutaj pesteczki, natomiast wrzucam tak. I zobaczcie, jak gdzieś nazbieracie trochę jabłuszek takich, no z takich dzikich jabłonek, u nas na Dolnym Śląsku tego jest masę, to jest akurat porządna papierówka, ale też są takie, no takie ulęgałki, takie no zaniedbane jabłonki. To naprawdę możecie sobie w takim 5-litrowym opakowaniu zrobić naprawdę świetny ocet. Zobaczcie, jak to szybko idzie. Jeżeli zaprawiacie porządne jabłka i je obieracie ze skórki, to też możecie z tego zrobić ocet. Naprawdę ze skórki jest super ocet. No. I wrzucacie tych jabłek gdzieś dotąd, mniej więcej. Zalewacie wodą na litr 4 łyżki cukru. Tak mniej więcej wychodzi. Najlepiej przygotowanym, przefiltrowanym i tak jak ogórki się zakręca, tak octów nie zakręcacie, tak? Tylko po prostu ja zawsze robię tak albo gaza, albo, o, zobaczcie, świeże. Kupuję za złotówkę, najtańsze. Skarpeta, taka, o, i zamknięte. I w ten sposób, słuchajcie, robię w tej chwili octy i naprawdę świetnie wychodzą. Natomiast na temat plastiku nie będę się wypowiadać. On się nadaje do żywności, a jak z octem reaguje, jak to wygląda, nie wiem, nie podejmuję dyskusji, ale robię tak.